Prosto ze skrajnie nieprzychylnej sobie Warszawy przybyła do Przemyśla Joanna Mucha, minister sportu i turystyki. Na zwołanej konferencji dotyczącej zbliżającej się priorytetowej imprezy, jaką jest Euro dwa tysiące dwanaście, odpowiadała na pytania, nie uchylając się od tych najtrudniejszych, dotyczących atmosfery, jaka jest wokół szefowej resortu sportu.
Kiedy się jest pod tak olbrzymią falą krytyki, jak pod jaką ja w tej chwili jestem, i kiedy <laughs> każdego dnia otwiera się tabloidy i widzi się swoje czy karykatury, czy, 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 czy zdjęcia jakieś takie nie, nie najlepsze, to myślę, że cała mądrość musi polegać na tym, żeby, żeby odróżnić tę krytykę, która jest takim pastwieniem się nad, nad człowiekiem, takim polityczno-tabloidalnym, od tej krytyki, która ma jakiś merytoryczny wkład i merytoryczne uzasadnienie. Ponieważ większość tego, co się przetacza przez w ostatnim czasie, uznaję za właśnie taką formę, formę no, dogadzania najniższym instynktom, to też staram się po prostu bardzo tym nie przejmować, bo człowiek jest tylko człowiekiem i każdy, każdy w jakiś sposób się przejmuje, więc no, trzeba po prostu przechodzić obok tego typu sytuacji i robić swoje.
Przyjazd do Przemyśla dobrze jej zrobił, bo pozwoliła ukazać lepszą część swojej osobowości, czyli polityka zatroskanego o stan polskiego sportu i jego infrastrukturę. Otworzyła w Przemyślu kolejnego orlika, którego fundatorem jak wszędzie było Ministerstwo, Samorząd Miejski i Wojewódzki. Wybudowany w ramach projektu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście znajduje się przy Zespole Szkół Handlowo-Hotelarskich i Gastronomicznych w Przemyślu. To drugi orlik w naszym mieście i sto dwudziesty na Podkarpaciu.
Orlik to nie jest boisko, to nie jest teren otoczony siatką i przykryty murawą. Orlik to jest miejsce spotkań, spo-, miejsce aktywizacji i miejsce, które powinno tętnić życiem i taką wspólnotowością. Więc wszystkim powtarzam, że żeby dobrze żyć na Orliku i żeby korzystać z niego w pełni, trzeba pomyśleć o nim jako o narzędziu, które służy nam do tego, żeby przekraczać kolejne przeszkody. A żeby przeskoczyć przeszkodę, trzeba umieścić serce za tą przeszkodą.
W uroczystości udział wzięli uczniowie Zespołu Szkół Usługowo-Hotelarskich i Gastronomicznych w Przemyślu. Pani minister ofiarowała piłki do gry w koszykówkę i piłkę nożną. Jedną z nich podpisała szefowa ministerstwa. Wśród zaproszonych gości znaleźli się parlamentarzyści i samorządowcy.
Wiążą mnie z Przemyślem wspaniałe tradycje, gdyż tutaj mój wujek świętej pamięci Kazimierz Patroś grał w piłkę w Polnej Przemyśl, taki klub istniał.
I chciałbym bardzo, żeby co najmniej w drugiej lidze był Przemyśl, jak był Czuwaj ostatnim czasem w drugiej lidze i żeby ten krok uczynił albo Polonia, albo Czuwaj Przemyski, bo miasto Przemyśl zasługuje co najmniej na drugoligowy zespół, wspaniałych kibiców ma, mieszkańców i tego trzeba życzyć. No ale to jest również kilka elementów związanych z tym, że trzeba mieć mocnych sponsorów, środki finansowe i dobrą drużynę.
W trakcie swojego roboczego pobytu w Przemyślu Joanna Mucha zaprezentowała misję, według której polski wyczyn sportowy będzie reformowany i doskonalony. W jej wystąpieniu interesujące były zwłaszcza refleksje o konieczności wyrównania dysproporcji w dostępie do możliwości uprawiania większości dyscyplin, a także rozwoju budownictwa obiektów. Pani minister odniosła się również do szeregu kontrowersyjnych problemów, z którymi musi się zmagać jako szefowa resortu. Wspomniała również o bagażu uchybień i błędów towarzyszących przygotowaniom do Euro dwa tysiące dwanaście jako skutku działalności poprzedników. Sama kieruje resortem od niespełna kwartału i dopiero znajduje się w trakcie zgłębiania trudnych zagadnień. Minister Mucha odniosła się do Przemyśla jako bramy na Ukrainę, a zwłaszcza do Lwowa, gdzie odbędą się mecze z udziałem reprezentacji zachodnich drużyn. Zdaniem Joanny Muchy będzie na naszym mieście i jego mieszkańcach, a także włodarzach spoczywać ogromna odpowiedzialność i jednocześnie obowiązek przyjaznego stosunku do przybywających do nas i u nas kibiców.
Ja już powiedziałam dzisiaj na konferencji prasowej, że polski sport działa właściwie bez systemu.
Minister Mucha znalazła czas dla przedstawicieli środowiska sportowego powiatu przemyskiego. O białych plamach na mapie sportowej Polski dyskutowała z samorządowcami i dyrektorami szkół, wyrażając nadzieję, że boisko w każdej gminie to nie tylko sfera marzeń.